Hej, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy praktykę jogi, która wzmocni trochę nasze ciało w kontekście mięśni brzucha, mięśni pleców i naszych rąk. Także serdecznie Cię zapraszam. Zacznijmy od tego, żebyś usiadł, usiadła wygodnie na macie. Zamknij sobie na chwilę oczy. Pozwól zobaczyć, jak się czujesz. Jak się czuje też Twoje ciało. Czy czujesz jakieś napięcia w ciele, czy jest coś, czego Ci dzisiaj potrzeba od tej praktyki. Mimo że momentami ta praktyka może być wymagająca, to rób tyle, ile możesz, ile potrafisz. Z czasem Twoje ciało będzie silniejsze z praktyki na praktykę. Rozluźnij twarz, rozluźnij ramiona, ręce. Poczuj ciężkość swoich nóg na macie. Zaobserwuj swój oddech, zobacz, jak płynie przez Twoje ciało, jak porusza się brzuch, porusza się klatka. Mając cały czas zamknięte oczy, potrzyj swoje dłonie, rozgrzewając je, tak żeby poczuć, że dłonie są ciepłe. I możesz powolutku zacząć oklepywać swoje ciało, swoje ramiona, przechodząc do nadgarstków i dłoni, swoją klatkę, swój brzuszek, który może coś tam trawi, dolne plecy, nogi, delikatnie oklepując, czując swoje ciało. I teraz delikatnie przejeżdżając dłońmi, masując. Powoli odkładając dłonie na twarz, czując miękkość swojej skóry, czując ciepło swoich dłoni. Jak będziesz gotowy, gotowa, odłóż dłonie, otwórz oczy i będziemy sobie powoli zaczynać. Zaczynamy od tego, że wyciągamy dłonie do przodu i robimy taki ruch, jakbyśmy chcieli zamknąć dłonie. Powoli, właśnie nie powoli, <laughs> ale coraz szybciej. Pompuj swoje dłonie. I jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Rozluźniamy, puszczamy dłonie. Na chwilę sobie możemy odłożyć je na kolana. Weź wdech i wydech.
I powoli idziemy dalej. Kładziemy swoją lewą dłoń tutaj na wewnętrznej części naszej prawej dłoni. Wypychamy dłoń do przodu, tak żeby rozciągnąć tutaj naszą rękę, nasze nadgarstki. Chwilę trzymaj i powoli zmień stronę. Teraz prawa ręka i jest u góry, lewa dłoń skierowana do dołu. I powolutku rozluźnij ręce, może zrobić takie słoneczka jeszcze. I rozluźniamy. Przyciągnij z wdechem ramiona do swoich uszu i rozluźnij. Wdech, wdech. Jak chcesz, możesz zrobić też wydech ustami, nie ma tutaj problemu. Wdech i głośny wydech, rozluźniając napięcie, które się gdzieś tam mogło zebrać. I ostatni raz. Teraz robimy krążenia ramionami do tyłu. Tak ile możesz, tak jak potrafisz. Do przodu. Przód, tył, jeszcze raz. Rozluźnij. Ułóż dłonie w takie kaktusie ręce. I będziemy teraz robić ruch, który będzie też angażował nasze plecy, nasze biodra. Z przodu będzie wyglądać tak, że bierzemy wdech, mamy otwartą klatkę, łopatki łączą się, schodzą do dołu.
I wydech, zaokrąglamy plecy, łączymy nasze łokcie. Tutaj plecy są tak, jakby były w pozycji kota.
Wdech, otwieramy. Wydech, zamykamy. I z boku wygląda to tak, ważne jest tutaj właśnie zaangażowanie Twojej miednicy, bioder, czyli
wydech. Odchylamy się do tyłu.
Zauważ, że ten ruch u mnie wychodzi z bioder. I on tak jak fala po całym Twoim kręgosłupie przechodzi do samej góry. I ostatni raz wdech, otwórz mocno swoją klatkę. I wydech, rozluźnij. Przejdziemy sobie teraz do pozycji klęku podpartego i zrobimy takie ruchy, żeby trochę poruszać też naszym kręgosłupem. Najpierw Twoje prawe ramię przyciąga się blisko do prawego biodra i dopiero na samym końcu spójrz do tyłu. I powoli wróć do centrum z wdechem, z wydechem, to samo na drugą stronę. Wdech do centrum, wydech na drugą stronę. I jeszcze jeden raz.
I wróć do centrum. I teraz robimy sobie takie ruchy, jakby nasz kręgosłup był skakanką. Czyli wyobraź sobie, że chcesz też połączyć to, co robiłyśmy przed chwilą, z pozycją krowy i kota, czyli z tymi takimi standardowymi ruchami, które mamy w jodze. Spróbuj sobie wyobrazić, jak Twoje ciało, Twój kręgosłup się porusza, tak jak lina, jak skakanka. Możesz sobie zamknąć oczy, zobaczyć, jak Twoje ciało się tu porusza, jakie ma zakresy. To nie musi wyglądać jakoś ładnie, zgrabnie. Pozwól sobie poczuć i w jedną, i w drugą stronę. Tak, żeby móc troszkę rozgrzać ten nasz kręgosłup, poczuć nasze ciało lepiej. I powoli wróć sobie do centrum, tak żeby mieć neutralny kręgosłup. I teraz powoli oderwij swoją prawą nogę od maty, stopa jest point, prawa ręka mocno, szeroko ustawiona na macie i lewa dłoń idzie do przodu. Patrz w stronę swojej maty. Chwilę trzymamy. Oddychaj, nie blokuj powietrza, nie blokuj oddechu. Angażuj brzuch. I powoli jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Odłóż lewą dłoń, prawe kolano. I teraz druga strona. Prostujemy lewą nogę, stopa point, prawa ręka do przodu. 5, 4, 3, 2 i 1. Odkładamy nasze dłonie, naszą dłoń, nasze kolano na matę. I teraz może być małe wyzwanie. Prostuj prawą nogę. Ugnij prawą nogę w kolanie, tak jakbyś chciała ją przybliżyć do swojej pachy. Czyli mamy tutaj mocno blisko nasze kolano do naszego przedramienia i próbujemy przesunąć kolanem aż do samego nadgarstka i z powrotem do góry i wycofujemy rękę, wycofujemy kolano do tyłu. I teraz próbujemy na drugą stronę. Prostujemy lewą nogę, uginamy w kolanie, przyciągamy do lewej pachy, suniemy kolanem do samego nadgarstka, unosimy kolano do góry i wracamy do tyłu. I teraz robimy jeszcze dwa razy na każdą ze stron, czyli możesz w sumie od razu unieść nogę do góry ugiętą w kolanie, przyciągamy, zsuwamy, unosimy do góry <laughs> i odkładamy. Druga strona.
Pamiętaj o tym, żeby oddychać. Tutaj poczujesz pewnie już trochę swoje mięśnie brzucha. Zwróć też uwagę na nadgarstki. Jeżeli czujesz, że gdzieś tam Cię bolą te nadgarstki, staraj się nie opierać na nich całej siły. Angażuj swoje ciało tak, żeby te nadgarstki nie były zbytnio obciążone. I powoli rozluźnij, usiądź, możesz troszkę poruszać swoimi nadgarstkami, poruszać swoim ciałem, jeżeli czujesz potrzebę rozluźnienia. I powoli przejdź dłońmi do przodu. Będziemy przechodzić sobie do pierwszego psa z głową w dół. Tak, żeby jeszcze troszkę tutaj pobudzić nasze ciało. Możesz mieć nogi ugięte w kolanie, możesz zrobić takie ruchy, jakbyś chodziła, chodził po macie, uginając na przemian kolana, poruszając biodrami. Pamiętaj, że chodzi nam o to, żeby tutaj były proste plecy. Kolana mogą być ugięte, pięty nie muszą dotykać maty. I powolutku, na początku, może małym krokiem, a może skokiem przejdź naprzód maty. Tak?
Próbuj pogłębić swój skłon, puść całe napięcie z górnej części Twojego ciała i powoli wdech, idziemy sobie do góry, ręce bokiem.
I wydech, ręce do centrum. I wdech, ręce góra. Wydech, schodzimy do skłonu. Wdech, prostuj plecy, prostuj nogi. Wydech, dłonie na matę, idziemy do pozycji deski. Zostajemy sobie tu chwilę. Oddychaj. I następnie uginamy kolana, odkładamy kolana na matę. Zejdź całkowicie do leżenia na macie. Ugnij kolana, odłóż je na macie i teraz wejdziemy sobie do kobry. Tylko tutaj ważne jest to, żeby nie odpychać się na dłoniach. Tu nie chodzi nam o to, żeby angażować ręce tylko, <laughs> ale na początek spróbuj zaangażować plecy, spróbuj zaangażować brzuch, tak jakbyś mogła równie dobrze oderwać swoje ręce i nic by to nie zmieniło w Twoim ułożeniu ciała. Zobacz, jak daleko możesz pójść. I następnie, kiedy czujesz, że możesz, spróbuj pogłębić to wygięcie. Cały czas zachowując aktywny brzuch, aktywne plecy, aktywne całe ciało.
Może uda się wyprostować łokcie. Pamiętaj, żeby nie czuć tutaj żadnego bólu w naszych plecach. I powoli sobie schodzimy do dołu, zaczepiamy palce stóp w matę. Przez bardziej bądź mniej zgrabną deskę przechodzimy do psa z głową w dół. Pochodź w psie, pozwól swojemu ciału się rozluźnić. I powoli wróć do deski. Przenieś swoje pięty na lewą stronę, unieś prawą rękę w górę. Boczna deska. Jeżeli jest dla Ciebie trudno, możesz zawsze odłożyć swoje kolano na matę. A jeżeli nie, to spróbuj być w desce, gdzie obie nogi są uniesione do góry. Może udać się unieść prawą nogę w górę. Z wersją, gdzie mamy kolano oparte o matę, jest to trochę łatwiejsze. I powoli odkładamy naszą nogę, wracamy do psa z głową w dół. Oddychaj. Boczna deska jest dość aktywna, wymagająca. I powoli wracamy sobie do bocznej deski, na drugą stronę, pięty na prawo. Unieś teraz lewą nogę do góry, lewa ręka w górze, ale pozostań w wariancie, gdzie stopa jest na macie. Poszukaj tego, co jest dla Ciebie wygodne i komfortowe na dziś. I powoli sobie wracamy. Przechodzimy na chwilę do pozycji dziecka, tak żeby wyrównać oddech, poczuć go, poczuć może bicie swojego serca. I z pozycji dziecka przechodzimy do klęku podpartego. Z klęku podpartego przejdź z powrotem do deski i do psa z głową w dół. Unieś prawą nogę do góry. Przenieś ją, najpierw ugnij ją w kolanie, przenieś ją blisko swojego łokcia i wróć do góry z dechem. Wydech, przenieś do lewego łokcia. Wdech, góra. I wydech, przewrócony trójkąt. Przenieś prawą nogę do boku, oprzyj o lewą i unieś się do góry. Jeszcze 2 i 1. Wróć głową, ręką, nogą do psa z głową w dół.
I powoli unieś lewą nogę do góry, przenieś lewe kolano blisko naszego lewego łokcia. Wdech, noga do góry. Wydech, kolano do prawego łokcia. Wdech, przewrócony trójkąt, noga do boku, prawa ręka w górę. I powoli siadamy. Rozluźnij swoje ciało. Możesz ugiąć delikatnie nogi w kolanie, oprzeć dłonie do tyłu, poprzesuwać nogi na lewo, na prawo. I powolutku złącz stopy podeszwowo. Tyle, ile możesz. Nogi nie muszą być blisko Twoich ud, mogą być wysunięte trochę dalej. I powoli przejdź do skłonu takiego luźnego, kładąc sobie dłonie luźno, czując ich ciężar, pozwalając sile grawitacji zadziałać. Niech plecy się zaokrąglą, ręce opadną ciężko. I powoli, powoli zejdź sobie do góry. Położymy się teraz na macie. Przyciągnij nogi do swojego brzucha. Może dać je nawet szerzej niż biodra, kołysząc się na prawo, na lewo, masując sobie plecy. Złącz nogi, daj ręce do boku, przenieś najpierw na prawo, na 2-3 oddechy. Potem unieś z wdechem do góry, z wydechem na lewo. Unieś nogi do góry, połóż się na macie, daj sobie ręce z tyłu za głowę. Złap lewą dłonią za Twój prawy nadgarstek, delikatnie go wyciągnij. Skieruj górną część ciała, skieruj ręce w lewą stronę i tak samo nogi, tak jakbyśmy chcieli przypominać z góry banana. Noga prawa może sobie pójść na lewą, poczuj przyjemne rozciąganie całego boku naszego ciała. Oddychaj sobie spokojnie, pozwól też, żeby to była miękka, lekka pozycja, nie napinaj się tutaj niepotrzebnie.
Powoli rozluźnij nogi, ręce, zmień uchwyt dłoni. Teraz prawa ręka trzyma lewy nadgarstek, wyciągnij, przenieś się na prawo, nogi na lewo, na prawo, przepraszam. I na drugą stronę. Poczuj ciężkość swojego ciała, to jak się rozluźnia. I powoli wróć sobie do centrum, już do końcowego relaksu. Możesz złączyć łopatki delikatnie, otwierając klatkę, ułóż ręce wzdłuż ciała, nogi luźno na boki, zamknij oczy. Zostań tyle, ile potrzebujesz w pozycji shavasany. Zakończ w momencie, kiedy czujesz, że już wystarczy, łagodnie unosząc się do góry. Ja z tego miejsca bardzo Ci dziękuję za wspólną praktykę i mam nadzieję do zobaczenia na macie. Hej!